Cześć, czołem. Z tej strony Przemek z Donety. Dzisiaj będziemy opowiadać o czymś ważnym, o czymś praktycznym, o czymś, co powinieneś wiedzieć, jeżeli masz swoją stronę internetową, sklep internetowy i sam uzupełniasz ten sklep. Sam dodajesz zdjęcia, sam dodajesz produkty do swojego sklepu, bo dzisiaj będziemy mówili o kadrowaniu zdjęć i o zmniejszaniu zdjęć. Generalnie tak, po co w ogóle jest to całe kadrowanie? Zobacz, jeżeli ja mam blog na przykład Donety, jesteś na blogu Donety, to wszystkie te miniaturki, które tutaj widzisz, są tej samej wielkości, tak? Te zdjęcia, które tutaj są, są tej samej wielkości, one są dopasowane. Więc jeżeli ja dodawać będę kolejny wpis na blogu, to powinienem przygotować taką miniaturkę, która jest tej samej wielkości co pozostałe. Jeżeli ja dodaję na przykład jakiś wpis do pokazu slajdów, to powinienem dodać takie zdjęcie tutaj do tego slidera, które ma takie same proporcje, takie same rozmiary jak te, które są już dodane, te, które są zaprojektowane przez nas, przez programistę. Jeżeli tutaj w tej sekcji idealny na start mamy kwadratowe miniaturki, to one też powinny być jakichś rozmiarów. Skąd wiedzieć, jakie to są rozmiary? Zapytaj nas. Jeżeli masz pokaz slajdów, zapytaj nas, jakie zdjęcia do tego slajdu powinny być i najlepsze. Jeżeli na przykład masz miniaturki produktów w swoim sklepie internetowym, też nas o to zapytaj. Miniaturki produktów, zdjęcie produktów po kliknięciu w tą miniaturkę. Każde zdjęcie ma swój rozmiar, ma swoje proporcje. Możesz próbować sprawdzić to samodzielnie, na przykład, żebym zobaczył, jakiej wielkości jest ten kwadracik. Ja to robię w bardzo prosty sposób. Klikam prawym przyciskiem myszy, zbadaj element, najeżdżam sobie myszką na to zdjęcie tutaj, które znajduję w kodzie źródłowym i mam napisane, że instruct size 400 na 400 pikseli, tak? Więc ja wiem, że to zdjęcie ma 400 na 400 pikseli. Możesz to zrobić prawym myszy, zapisz grafikę jako i ona też Ci się zapisze w oryginalnych wymiarach, więc jak sobie teraz tę grafikę otworzę, to zobacz, w programie graficznym mam napisane, że to ma 400 na 400 pikseli. Jak będę chciał zmienić rozmiar, aktualna szerokość 400 na 400 pikseli. Jeżeli nie chcesz się bawić i nie umiesz tego robić samodzielnie, nie ma problemu, napisz do nas, powiemy Ci co i jak. No dobra, ale jeżeli już masz te konkretne wymiary, które powinieneś na swojej stronie umieścić, no to jak się do tego zabrać? No właśnie, ja używam dwóch narzędzi. Po pierwsze Canva. Używam Canvy do tego, żeby to zdjęcie wykadrować i używam Tiny PNG, czyli Tiny PNG, małe, małe PNG, takie narzędzie, które te zdjęcia potem kompresuje. Dobra, zaczynamy od Canvy. Jeżeli na przykład ja wiem, że weźmy sobie na przykład sklep z kubkami, tak? To zdjęcie ma wymiary 500 na 474 piksele, tak? 500 na 474 piksele. 500 na 474. I takie potrzebuję utworzyć zdjęcie. Tworzę sobie w Canvie nowy projekt. 500 na 474 piksele. Klikam sobie utwórz. I zobacz, i mamy to. Canva mi tworzy obszar roboczy, który jest takiej wielkości. I teraz tak, wgrywamy do Canvy swoje zdjęcia. Ja już sobie wgrałem na przykład zdjęcie z kubkiem, zrobiłem sobie, właśnie tu jest nasz bohater naszego zdjęcia, mam kubek, cyknąłem przed chwilą mu fotkę, to nie jest profesjonalne zdjęcie, które powinienem umieścić na sklep internetowy.
Nie jest odpowiednio oświetlone, jest szare, ale to nieistotne, tak? To jest tylko przykład. Zobacz, klikam sobie to zdjęcie, ono nam się tu pojawia. Mam ten biały obszar roboczy i na tym białym obszarze roboczym muszę sobie tak to zdjęcie ułożyć, żeby wyglądało jak najlepiej. Tak, cyk. Ja bym na przykład zrobił coś takiego. Tylko tutaj kwestia jest taka, że akurat dodajemy zdjęcie produktowe, które powinno być na białym tle, więc trzeba by to tło wyciąć. Jeżeli masz Canvę Premium, która jest generalnie świetna, wymiata i serdecznie Cię do niej zachęcam, żebyś sobie to kupił, jeżeli faktycznie masz do czynienia z obróbką zdjęć, możesz sobie wejść w efekty i kliknąć narzędzie usuwania tła. To tło, jak znam życie, pewnie mi się dobrze nie usunie, bo to zdjęcie jest ciemne, tak? Tutaj brzegi są dość szare, więc tutaj ten kubek nie będzie tak ładny i idealny. Niemniej pokazuję Ci tylko sposób działania. To wycinanie trwa trochę, trochę trwa i zobacz, o, no tak jak myślałem, zobacz, tutaj masz takie szare po bokach, to jest brzydkie. Żadnymi filtrami tego nie podrasujemy, bo to jest kwestia po prostu błędu przy robieniu zdjęć, ale tak jak mówię, robiłem to tylko sobie na szybko na swoim biurku. Możesz sobie zmieniać nasycenie kolorów, możesz sobie zmieniać, przyciemniać to zdjęcie, rozjaśniać, możesz je sobie dowolnie modyfikować, tak? Mamy już przygotowane swoje zdjęcie. Wróć, o. Czemu nie mogę nim ruszyć? Coś się zepsuło, nie mogę go edytować. A, bo nam się w tle dodało, ok. Mamy przygotowane swoje zdjęcie, układamy je sobie tak, jak chcemy, żeby wyglądało docelowo. Klikamy sobie pobierz. Zawsze sugeruję pobranie. No właśnie, jeżeli ma być zdjęcie bez tła, to pobieramy w PNG. Jeżeli tutaj są dobre, jak ma być, pobieramy sobie JPEG-a. Na stronie używamy JPEG-ów. Jest osobny wpis na blogu, który podlinkuję pod tym linkiem, pod tym filmem, żebyś zobaczył sobie więcej na temat formatów zdjęć. Nie będę teraz o tym opowiadał jeszcze raz. Ja pobieram JPEG-a, klikam otwórz i zobacz, mamy zdjęcie o wielkości 500 na 474, tak? I teraz możemy sobie wejść do sklepu, to zdjęcie wgrać i mamy ładnie wykadrowane tutaj zdjęcie do sklepu internetowego. Jeżeli byś na przykład przygotowywał sobie taki kwadracik, jak ja tutaj potrzebuję na stronę internetową, to ma wymiary 400 na 400, więc jeżeli nie masz Canvy Premium, musisz sobie po prostu utworzyć nowy projekt. Jeżeli masz Canvę Premium, możesz zmienić rozmiar bezpośrednio w projekcie 400 na 400. Zmień rozmiar, zobacz, to nam się trochę zwęziło, obszar, rozmiar roboczy nam się trochę dostosował. Ja sobie to zdjęcie z tła usunę, wrócimy sobie to zdjęcie jeszcze raz. Przygotujemy sobie to tak, wykadrujemy sobie fajnie i śmiga i jest ok. Możemy nawet sobie to zdjęcie trochę powiększyć. Masz tutaj obszar roboczy, tak? Więc tak dopasowujesz zdjęcie, żeby ono w nim jak najlepiej wyglądało. Ok, to jest jedna ważna sprawa. Jeszcze jedna ważna sprawa. Ważna sprawa jest taka, że zawsze zdjęcia zmniejszamy, a nigdy go nie powiększamy. Zobacz, to mam taką ikonkę Przemka, <laughs> trochę podobny do mnie. I on jest stosunkowo, to jest zdjęcie stosunkowo małe, tak? Tu mamy rozmiar 400 na 400 i jak to zdjęcie powiększymy, to zobacz, co tu się robi. O, robią się takie brzydkie narożniki, takie brzydkie krawędzie. Im bardziej to zdjęcie będziemy powiększać, tym te piksele będą bardzo wyraźne, więc z małego zdjęcia nie zrobimy super jakości dużego zdjęcia, tak? Zawsze zdjęcia zmniejszamy, nigdy nie powiększamy. Troszkę to zdjęcie małe można powiększyć, tak? Tylko w granicach rozsądku, żebyś właśnie tych pikseli nie miał, żeby to zdjęcie nie wyglądało brzydko. Ok, jeżeli już mamy na przykład to zdjęcie z tym kubkiem, wróćmy do tego kubka.
Pokażę Ci coś bardzo ważnego. Zróbmy to jeszcze raz. Cyk, tak? Zróbmy to jeszcze raz. Zanim Ci pokażę, jak się zapisuje, jeszcze jedną rzecz Ci powiem. Generalnie my te zdjęcia, które... Bo zobacz, to zdjęcie jest... Ctrl Z, cofam zmiany. To zdjęcie jest bardzo poziome. Ono jest poziome, tak? Jeżeli ja to zdjęcie bym rzucił tutaj poziome, tutaj, no to zobacz, ono byłoby mniej więcej takiej wielkości, tak? Ono nie byłoby kwadratowe jak ten kubek, tylko by było takie poziome, więc u góry i na dole miało być mnóstwo wolnej przestrzeni. Dobra. My możemy zrobić tak, że na przykład, jeżeli ty tych zdjęć nie chcesz kadrować, bo ci się nie chce, nie masz czasu, nie masz możliwości, to my możemy zrobić tak, że na przykład to zdjęcia będą automatycznie kadrowane do kwadratu. Tylko jakie to ma za sobą konsekwencje? Zobacz. Jeżeli kadrujemy zdjęcie do kwadratu pionowe, no to musimy uciąć trochę z tej góry zdjęcia i trochę z dołu zdjęcia. Jeżeli kadrujemy zdjęcie poziome, to musimy uciąć trochę lewej strony i trochę prawej strony, tak? Także zostanie nam środek tego zdjęcia. I to robi automat, tak? No nie ma możliwości takiej, że Ty sobie sam wybierzesz, która część tego zdjęcia będzie obcięta, a która nie. Zawsze prawa, lewa strona ucinana, zostaje sam środek, więc niby to działa. W przypadku, nie wiem, jakiejś galerii zdjęć, to można z tego rozwiązania korzystać. Niemniej, jeżeli faktycznie dodajesz zdjęcia produktowe na swojej stronie, a zdjęcia na Twojej stronie sprzedają, bo zdjęcia po prostu sprzedają, tak? Kupujemy oczami w większości, to te zdjęcia jednak powinny być dobre, powinny być dopasowane, więc proponuję Ci, żebyś albo samodzielnie te zdjęcia kadrował, tak jak Ci teraz pokazuję, albo żebyś te kadrowanie zlecił komuś, jakiejś firmie, która to za Ciebie zrobi. Dobra, mamy już tą fotkę przygotowaną, mamy wykadrowane zdjęcie do kwadratu. Jak je teraz zapisać? Zapisać je bardzo prosto, bo w prawym górnym rogu mamy taki przycisk pobierz. Klikamy sobie pobierz, pobieramy sobie na przykład tym razem PNG, bo będzie lepiej widać, co chcę Ci pokazać. I zobacz, pobiera mi się mój projekt. To jest to zdjęcie, które teraz pobraliśmy. Widzisz? Ono ma 400 na 400 pikseli. Tylko to zdjęcie, zobacz, ma 175 kilobajtów. No to jest dla mnie bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo. Jak na takie malutkie zdjęcie to to jest za dużo zdecydowanie. Dlatego mamy takie cudowne narzędzie TinyPNG, tak? TinyPNG. Możemy sobie do tego narzędzia to zdjęcie wrzucić. Klikam, przeciągam i zobacz, ze 178 kilobajtów zrobiło nam się 58 kilobajtów. Gdyby to był JPEG, to byłby ten rozmiar jeszcze, jeszcze, jeszcze dużo mniejszy. Ten obraz pobieram i zobacz, porównaj sobie, widzisz jakąś różnicę w jakości? Minimalna, naprawdę jest minimalna różnica, gołym okiem niezauważalna, a zdjęcie jest 3 razy lżejsze. I to 3 razy lżejsze zdjęcie na stronę internetową wrzucamy. Ok, co Ci jeszcze mogę pokazać? Mogę Ci pokazać, jak zrobić to samo na telefonie. Na telefonie zasada jest dokładnie ta sama. Też mam Canvę na telefonie. Nie lubię tego robić, ja na telefonie nie pracuję na co dzień. Niemniej znam osoby, moje klientki moje, które na przykład prowadzą jakieś butiki odzieżowe, które głównie korzystają z telefonu, mało z komputera. I zobacz, otwieramy Canvę na telefonie. Klikamy sobie w Canvę. Mam swoje projekty, mam te projekty też, które robiłem na komputerze, więc mam pełną synchronizację. Nie chcę szukać w moich projektach, chcę zrobić nowy projekt. U góry mamy taki przycisk rozmiar niestandardowy, więc też możemy sobie wpisać na przykład 400 na 400.
Tworzymy nowy projekt i dodajemy zdjęcie. Ja mam tutaj przesłane zdjęcie, mam cyk ten kubek i dokładnie to samo, co robiłem na komputerze, tylko dużo, dużo trudniej, bo muszę to robić palcami, to jest dla mnie bardzo nieintuicyjne i chyba jestem za stary na takie rzeczy. Ale dobra, próbujemy. Jak widzisz, tutaj to jest męczarnia dla mnie straszna, normalnie na komputerze wychodziło mi to jakoś trochę szybciej. Dlatego do optymalizacji, do jakichś tak usprawnienia tych rzeczy proponuję Ci jednak komputer. Zobacz, mamy dokładnie to samo, co zrobiłem wcześniej, tak? Możemy sobie to zdjęcie pobrać, chyba to jest ten przycisk, tak, zapisz obraz jako. Pobieramy ten obraz na telefon, wrzucamy do Tiny PNG i działa, tak? I masz to zdjęcie na telefonie i z telefonu możesz później dodać je do sklepu, zapisać na swojej stronie internetowej. Ok, w takim razie to wszystko. Wiesz, jak wykadrować zdjęcie, wiesz, jak utworzyć sobie obszar roboczy do tego zdjęcia, czyli te docelowe wymiary, jakie to zdjęcie powinno mieć. Ja naprawdę zachęcam Cię do używania Canvy, to jest bardzo proste narzędzie i zachęcam Cię też do zakupu jej opcji premium, która kosztuje parę groszy, chyba około 10 dolców maksymalnie miesięcznie, a bardzo, bardzo, bardzo pomaga przy obróbce graficznej bez jakiejkolwiek znajomości Photoshopów, czy Gimpów, czy innych programów, które musisz mieć. I działa na telefonie, działa na komputerze. Kilkoma kliknięciami, jak widziałeś, jesteś w stanie kadrować zdjęcia, podrasowywać je, wycinać tło ze zdjęć na swoją stronę internetową. Tutaj w rogu ekranu zobaczysz, w tym rogu ekranu zobaczysz link do rejestracji na tej Canvie. Wbij sobie na niego, przetestuj to narzędzie, a ja nagrywam kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!